Dlatego tak mówi Pan. Jeżeli zawrócisz i ja się zwrócę do ciebie, będziesz mógł stać przed moim obliczem, a gdy dasz z siebie to, co cenne, bez tego, co pospolite, będziesz moimi ustami. Oni zwrócą się do ciebie, ty się do nich nie zwrócisz. Witajcie w rozważaniu na dzień dobry. Co rano w niedzielę staram się was zachęcić, wezwać do tego, żeby potraktować poważnie nabożeństwo, potraktować poważnie nasze uwielbienie, potraktować uważnie nasze uczestnictwo w nabożeństwie i naszą postawę do Boga. I dzisiaj ten fragment z Księgi Jeremiasza zwrócił moją uwagę w trakcie porannego czytania. Czytam sobie teraz tak zwaną Biblię dosłowną Ewangelicznego Instytutu Biblijnego i ten werset troszkę inaczej brzmi w Biblii Brytyjskiej. Tutaj jest: choćby oni się zwrócili do ciebie, ty się do nich nie zwrócisz. I to nie jest jasne. Ten literalny przekład tłumaczy: oni zwrócą się do ciebie, ty się do nich nie zwrócisz. Myślę sobie, że jest to bardzo ciekawy fragment. Kiedyś zastanawiałem się nad tym w kontekście drugiego Tymoteusza, pierwszy rozdział. Nie dał nam Bóg ducha bojaźni, ale mocy. Co to znaczy tak naprawdę moc? I stwierdziłem, że moc oznacza w chrześcijańskim sensie, nie takim sensie jakiejś może czynienia cudów, ale kiedy myślimy o mocy charakteru przemienionego przez Boga, takiej mocy wewnętrznej, stabilności, sile, twardości, mężności chrześcijanina, no stwierdziłem, że to jest zdolność do dwóch rzeczy. Po pierwsze, do wpływania na innych ludzi, właśnie przez swoje poukładanie, przez swoją harmonię, przez pewną strukturyzację samego siebie, przez to, że jesteśmy przekonani, że jesteśmy pewni, że jesteśmy stabilni, że pewne rzeczy sobie żeśmy poukładali w głowie, że pewne rzeczy żeśmy sobie poukładali w życiu. No i po prostu mamy wpływ. Tak to jest. Jeśli masz rzeczy poukładane, to masz wpływ. Jeśli się chwiejesz, jeśli się zastanawiasz, jeśli błądzisz, to nie masz wpływu. Znaczy, może masz jakiś wpływ, ale to nie będzie taki wpływ pozytywny, bo to będą w tym momencie ludzie ciebie, jeśli masz charyzmę, a błądzisz, to ludzie będą razem z tobą błądzić. Więc to nie jest na pewno jakaś moc w tym sensie, o której mówi apostoł Paweł do Tymoteusza, że to ta moc od Ducha Bożego. To jest raczej takie wpływowe skłanianie ludzi do naśladowania ciebie w twoim błądzeniu. A więc moc to jest zdolność wpływu na innych ludzi, ale również moc to jest zdolność odpierania wpływu innych ludzi na ciebie. I kiedy czytamy ten 15 rozdział Księgi Jeremiasza, to widzimy, że to jest wielka skarga. Tak naprawdę Jeremiasza do Boga. On mówi, jest mi smutno, jest mi smutno, mówi 16 werset, ilekroć pojawiały się twoje słowa, pochłaniałem je. Mówi, ja naprawdę, ja się karmię tobą, ja się cieszę z tego, że mogę tobie służyć, ale z drugiej strony mówi, jestem sam. Z tego powodu jestem sam. Nigdy nie zasiadam dla zabawy w gronie wesołych. Siadam samotnie pod ciężarem twojej ręki. Trochę sobie to tak wyobrażam jako takiego człowieka, który Który jest świadomy wielu problemów, bólu, patrzy na to, co się dzieje, jest refleksyjny, potrafi nazwać, że to jest grzechem, to jest głupotą. No i nie może w to wszystko wejść. A taki człowiek, który myśli trochę ponadnormatywnie, nie może w to wszystko wejść, bo po prostu widzi, że to jest złe. A reszta mówi, co tam, wyluzuj się, fajnie jest, chodź. A on nie może. A on nie może. To jest ta jego cena. I potem się skarży, czemu moja boleść trwa bez końca, czemu moja rana jest nieuleczalna, nie chce się zagoić. Jesteś mi jak strumień zawodny, jak wody niepewne. I to jest jego wyrzut do Pana Boga. Mówi, wiesz co, służę Ci. Mam chwilę radości, mam chwilę ukojenia, mam chwilę wdzięczności, mam chwilę uwielbienia, mam chwilę uniesienia. Ale czuję się samotny, czuję się opuszczony. Jest mi ciężko z tym Twoim brzemieniem, z tą Twoją prawdą. Chociaż wiem, że to prawda. I wtedy Bóg do niego mówi, jeśli zawrócisz, i ja się zwrócę do Ciebie. Będziesz mógł stać przed moim obliczem, a gdy dasz z siebie to, co cenne, bez tego, co pospolite, będziesz moimi ustami. Tu nie ma żadnego nowego rozwiązania, tu nie ma jakichś dróg na skróty. Mówi po prostu, Jeremiaszu, chodź za mną. Chodź za mną, to będzie cię kosztować. To, co ci mogę obiecać, to, że będziesz stać przed moim obliczem. To, co ci mogę obiecać, to ci obiecuję to, że będziesz doświadczać mojej obecności, ale musisz dać to, co pospolite, musisz to poświęcić, musisz się tego wyrzec. I będziesz moimi ustami. A wtedy, choćby oni zwrócili się przeciwko tobie, ty się do nich nie zwrócisz. Będziesz silny, będziesz człowiekiem stabilnym, będziesz człowiekiem, który wie, w kogo wierzy, jak żyje, czemu ufa, na jakich obietnicach opiera swoje życie. Jak to się robi na co dzień, co tydzień? No przez zmaganie, pilnowanie tej stabilności, przez społeczność, przez uwielbienie, przez radość. Oczywiście przez codzienną modlitwę, przez codzienne czytanie Pisma Świętego. Życzę Ci, żebyś kimś takim był, czy była. Życzę Ci tej stabilności, tej harmonii wewnętrznej, tej spójności. Żeby tak było, żeby ludzie zwracali się do Ciebie, ale Ty, żebyś ich nie naśladował. Panie Boże, daj nam takiego niezłomnego ducha, taki twardy charakter przemieniony przez Ciebie i proszę, używaj tego dzisiejszego nabożeństwa, tej dzisiejszej niedzieli właśnie do tego dzieła i bądź w tym uwielbiony. Tego, Panie, pragniemy, niezależnie od wszystkich innych motywacji, jakie mamy w naszym sercu. Z Bogiem, do zobaczenia.